Waszmościów żem tu sprowadził nie po to, by oczywistości wygłaszać, jeno by solucyję jakową znaleźć.
Ostatnio pomyślałem sobie, co by było, gdyby najlepszy polski wydawca, czyli Play-publishing, zechciał wydać grę w uniwersum Gothica. Odpowiedź na to jest o wiele prostsza, niż mogłoby się wydawać. Kilka lat temu niemiecka scena moderska wydała na świat dzieło jakby żywcem wyjęte z polskiej rzeczywistości. Gothic Racer to swojska nazwa modyfikacji polegającej, tu nie ma niespodzianek, na ściganiu się. Stanąć w szranki przyjdzie nam niestety nie z przeciwnikami, ale przeciwko samemu sobie. Kolejne zjazdy polegają na wybieraniu coraz bardziej optymalnych ścieżek tej samej trasy, siedząc na różnych jednośladach. Jednoślad to może zbyt mocne słowo. Twórcy modyfikacji oddali do dyspozycji 5 pojazdów. Pierwszy to beczka. Śmieszne. Drugi to kloc Torbena. Trzeci to promienny uśmiech Bospera. Czwarty to zlękniony ścierwojad. Piąty to futurystyczna Alfa Centauri. Samych tras jest liczba 1. Dominuje na niej śnieżny klimat. Jest dosyć długa, spokojna przejażdżka mniej więcej w linii prostej zajmie dobre kilka minut. Po drodze można zbierać jabłka podnoszące liczby punktów trafień oraz bonusy punktowe. Frajda gwarantowana. Czy warto? Na kilka chwil warto. Wytwór ten oczywiście nie może równać się ze znakomitymi, nie bójmy się tego słowa, dziełami od Play-publishing, ale stara się je naśladować. Do zobaczenia na ścierwojadzie!